Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak udostępnić, zrobić taki serwer dla ciebie i dla was i znajomych, w którym możecie grać na przykład we dwójkę, ale to nie na trybie wieloosobowym, tylko na jednoosobowym. Znaczy taki serwer, no, gdzie jedna osoba musi na trybie jednoosobowym, a druga na wieloosobowym. Tak to trzeba zrobić. No i już wam pokazuję jak. Więc wchodzimy, a nie, nie ustawienia, udostępnij W LAN. I tutaj wpisujemy, ustawiamy to, co chcemy, żeby miał y, ten, który dołącza. No i wpisujemy jakiś numer portu. Ja może dam raz jeden, dwa, trzy, cztery. Da, i uruchom w, w sieci LAN. No i teraz, mm, y, no i że jeśli ktoś drugi chce dołączyć, no to musi wyjść, dać tryb jednoosobowy i wpisać to, to. Tylko że tak jakby jak łączy z serwerem, to nie wyświetli się coś takiego network is unreachable, no future information, tylko po prostu tak jakby będzie mm, mm, wejdzie po prostu, będzie grał, będzie, będziemy grać razem na, na tym świecie, co tak jakby teraz uruchomiłem. Jeśli ktoś dołączy na trybie wieloosobowym, no to po prostu można razem grać. I właśnie tak możecie grać ze znajomymi. Albo jeśli chcecie, i tutaj macie mm, ten mm, mm, tak jakby napisane, kto chce dołączyć. No i albo też możecie i, no, też możecie zrobić tak, że na przykład, nie wiem, dacie coś takiego, że udostępnij W LAN, macie komuś przetrwanie i wyłączacie polecenia. No to wtedy jak on wejdzie, to będzie miał survival i nie będzie mógł korzystać z komend, a wy normalnie możecie y, korzystać z komend. Tak jak widzicie, game mode, game mode, creative albo spectator. Wy normalnie możecie z komend korzystać. Wam to nic nie zrobi. Więc żegnam się z wami do kolejnego odcinka. Cześć!